Katarzyna Chichopek i Maciej Kurzajewski odmówili TVP. Nie ich na Sylwestrze Marzeń z Dwójką. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski nie wystąpią na Sylwestrze w TVP. Niemalże wszyscy spodziewali się, że publiczny nadawca wystawi na Sylwestra swoich najlepszych prowadzących. Niestety, sami zainteresowani pokrzyżowali szyki zarządowi, odmawiając wystąpienia na wieńczącej 2022 roku imprezie. Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego na pewno nie ujrzymy w Zakopanem. Po oficjalnym potwierdzeniu związku nastąpiła wrzawa wokół gwiazd Pytania na śniadanie. Media rozpisywały się o nowych rewelacjach dotyczących tej dwójki. Oliwy do ognia dołożył nie tylko głośny wywiad Gołąbeczków udzielony Idzie Nowakowskiej, ale także oburzenie Pauliny Smaszcz, która nie mogła puścić płazem kłamstw, które rzekomo miał wygadywać jej były mąż na oczach całej Polski. Trudno więc dziwić się decyzji zakochanych. Fani życzą im jak najlepiej, jednak można przypuszczać, że część z nich będzie zawiedziona, gdy nie zobaczy swoich ulubieńców na scenie. Rezygnacja z udziału w tak ważnym wydarzeniu prawdopodobnie poskutkuje zmniejszeniem popularności pary. A to z kolei może przełożyć się na ich współpracę z TVP. Cichopek i Kurzajewskiego może jedynie uratować fakt, że wspólnie poprowadzą dwa wydania specjalne Pytania na śniadanie. Czy to skutecznie zatuszuje ich nieobecność na koncercie? Czas pokaże. Maciej Kurzajewski, chcąc nie chcąc, nie może uwolnić się od Pauliny Smaszcz. Kobieta petarda jest bowiem matką jego dwóch synów. Niedawno media obiegła wieść o tym, że rodzina Kurzajewskich powiększy się o nowego potomka. Okazuje się, że to nie żadne brednie. Franciszek, syn prezentera Pytania na śniadanie, spodziewa się dziecka, a to oznacza, że przed Maćkiem i jego ukochaną stoją nowe wyzwania. Obydwoje będą musieli odnaleźć się w roli dziadków. Szczęśliwe nowiny z szerokim uśmiechem potwierdziła Paulina Smaszcz, która wprost nie mogła ukryć rozpierającej ją dumy i ekscytacji. Tak, to prawda. To najpiękniejszy prezent na 50 urodziny, jaki mogłam sobie wymarzyć. Musimy być jeszcze ostrożni, bo termin jest dopiero za jakiś czas, ale ja już jestem cała w skowronkach, cieszyła się w rozmowie ze Światem Gwiazd. Myślicie, że wszyscy troje świetnie sobie poradzą w nowej roli?